Hej, Juwa Kremowa z tej strony Eden, a to jest kolejne omówienie środowej aktualizacji.
All that I could say was, yeah, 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 yeah. All that I could say was.
Koń Shire doczekał się aktualizacji. Hej, na Jorvik zawitał zupełnie nowy koń Shire wraz ze średniowiecznymi ogłowiami. Koń Shire. Wspaniały Shire to koń pociągowy wywodzący się z Anglii. Ten wierzchowiec jest znany jako łagodny olbrzym, ponieważ jest rekordzistą pod względem wzrostu i siły. Jego pozostałe cechy charakterystyczne to znaczne szczotki na nogach i imponujących rozmiarów kopyta. Zimnokrwiste konie Shire są pracowite i chętne do pomocy. Zwierzęta te zostały sprowadzone na Jorvik przez rodzinę Silverglade'ów, którzy cenili ich niebywałe zdolności pociągowe, choć konie Shire są niezwykle silne. Ich łagodny charakter sprawia, że to odpowiedni towarzysze dla każdego jeźdźca. Jak się nazywa nowa rasa? Zaktualizowany koń Shire, gdzie go znajdę? Jeden jest dostępny w Forcie Pinta, a pozostałe można znaleźć na farmie Steve'a. Ile kosztuje? 900 Starcoins. Jaki muszę mieć poziom? Odmianę kolorystyczną z Fortu Pinta mogą kupić wszyscy gracze już od zaraz. Pozostałe wierzchowce będą dostępne, gdy osiągniesz 8. poziom. Ile rodzajów umaszczenia mają te konie? Do wyboru masz 6 cudownych maści. Co jeszcze muszę wiedzieć? Koń Shire ma własny ruch specjalny. Naciśnij spację, gdy twój wierzchowiec stoi nieruchomo, a położy się, a następnie wstanie. Średniowieczne ogłowia. Mamy nowe odmiany naszych trzech ogłowi średniowiecznych. Każde ogłowie ma 8 dodatkowych wariantów kolorystycznych. Hakamore to eleganckie ogłowie bezwędzidłowe. Ogłowie z rogami jest idealne dla wszystkich miłośników fantasy. Ogłowie średniowieczne sprawi, że twój koń będzie wyglądał niczym członek rodziny królewskiej. Ogłowie kupisz w sklepie globalnym, gdy zdobędziesz poziom 9. Na razie ogłowia te są dostępne wyłącznie dla kilku generacji trzeciej oraz wszystkich nowych wierzchowców. Powracają konie Ernest i Petra. To akurat nie muszę czytać. Okej, zwierzaki runiczne też powracają.
Ernest i Petra będą na Jorwiku wraz ze swoimi towarzyszami do środowej aktualizacji, którą opublikujemy 7 września, czyli dość długo będą. Sklep z bonusami dla wszystkich graczy, którzy wykupili konto Star Rider, korzystając z płatności jednorazowej. W sklepie z bonusami w Moorland dostępny jest nowy przedmiot. Admiralskie torby na siodło do ujeżdżenia jest inspirowana mundurem ostatniej jorwickiej admirał. Filmik tygodnia, a w następnym tygodniu nowy wyścig nad jeziorem Valedale. Ja odkładam telefon. I specjalnie na live wczoraj trenowałam tego Shire'a. A, o Jezus, nie, dobra, nie, kurczę. <laughs> Widziałam, już ktoś był na tym Shire'ze. Nie, ja nie biorę tej torby. Nie podoba mi się. Dobrze, to my sobie pojedziemy do Fortu Pinta zobaczyć ten pierwszego. I sobie oczywiście porównamy wielkością te wszystkie konie Koba irlandzkiego, nowego Shire'a i tego starego Shire'a. I też Percherona. No ładny jesteś, Kolo, ładny, ładny. Tylko mi się wydaje, że ten starszej generacji Shire jest po prostu mniejszy. Muszę cię dodać do ignorowanych. Sorki. Chcę tego konia zobaczyć. No, mniejszy jest, albo tak mi się wydaje. Nie wiem. W ogóle ta chrapka, no. Ten jakoś tak nie bardzo, ale ładny jest. Dobra. Zobaczmy pozostałe konie. Na farmie Steve'a są. Ciekawe, jak będą się poruszać. Okej, mamy. Gdzie są te nowe konie? Ojej, jak to dużo ludzi jest. Tutaj ktoś ma... O, ten jest ładny. Kurczę, jeszcze te jabłuszka, jeju. Jest siwy, siwy to taki zwyklak, jak to... Ale ma jabłuszka na dupie. Ten to taki...
Ten to wygląda jak ten nie Pasofino, tylko koń fiński, chiński, no nie? Ten taki, ale ten jest ładny. Ten mi się strasznie podoba. Kurczę, serio, nie wiem, na którego się zdecydować. Pewnie też jeden będzie w aplikacji. Kurczę, wszystkie są piękne. Ten jest ładny. Jejuś. Dylemat życia po prostu. Kurczę, no. A, najpierw zobaczmy, jak się poruszają. Tak ciężko pewnie na tej. Tym tutaj jest ciężko po prostu zobaczyć. Zobaczymy zaraz, jak kupię konika. Tylko nie wiem jeszcze którego. Kus. No, taki spokojny, no nie? Szybki galop mi się też podoba. A tutaj jak ten koń galopuje, to wygląda, jakby był usmarowany czymś. Ta odmiana. Ale ładny ma ten szybki galop. A tutaj się koń kładzie. Okej. I to tyle. Kurczę, serio, nie wiem, bo ten siwek jest też piękny. A ja mało siwków mam. Jejuś. Nie wiem, którego wybrać. Zobaczymy, ale ten mi się najbardziej podoba. Kurczę, i nikt mi nie doradzi, no. Huh.
A jakie mają oczka? Spojrzę jeszcze. A tutaj nie widać jego oczka. Pewnie mają takie same oczka. Ale może któryś ma dwa różne oczy. Pewnie ten biały będzie miał dwa różne oczy. Ten ma takie szare oczy. I kurczę, tutaj drugiego oka nie widzę, no. Ten ma takie szare oczy. O. A pokaż się ten. Ten ma takie orzechowe jakby. <clears throat> Kurczę. I weź się teraz zdecyduj. Pomiędzy tym a tym się zastanawiam. Tylko że ten ma znowu jabłuszka na tyłku. Kurczę. Dobra, bez zastanowienia. Bez zastanowienia. Kurczę, tak, bez zastanowienia. Wiecie co, wrócę do was, jak się zdecyduję. Okej, chyba po dłuższym namyślaniu się biorę tego. Ten mi się strasznie podoba. Kurczę, chociaż siwy. Moje jabłuszka te. Ale tej maści nigdy nie spotkałam w SSO. Dobra, to biorę tego. I teraz imię wymyślę. Coś silver może. Srebrny. Srebrne niebo, chyba tak.
Dorosły. Ogier. Ładny jesteś, koń. Dobra. Silver Sky, biorę cię, wybieram cię. Jeju, jak on się porusza. Wyślij do stajni. Okej. Jeszcze mam Starcoinsy, więc pewnie kiedyś kupię kolejnego konia. Teraz sobie idę do stajni. Jedziemy do stajni zobaczyć tego konia. Okej, dobra. I teraz będzie trzeba wszystkie wystawić, bo ja bym chciała też zobaczyć wielkość tych koni. Czy się różnią, czy nie. Jestem ciekawa. Przepraszam za telefon, jak słychać. Więc tak. Nie no. Coś czuję, że kurczę, będzie troszkę niższy. To gdzie jest? Jest! Weźmiemy za konia, którego byśmy wzięli. Może za tego? Jest Silver Sky. Okej, dobrze. Piękny jesteś koń. I ma takie rzęsy. Nie kus. Nie chcę kusa. Zdecydowanie jest większy. Coś mi się tak wydaje i mi się dobrze wydaje, że jest większy. A to przez to, że jest też pewnie smuklejszy. Tak, jest większy. To możemy wyrzucić. Nie można, dobrze. Weźmiemy sobie... Dobrze. Ładny jesteś. Oj nie. Wyjdziemy najpierw tym koniem.
I zobaczymy animację tak na żywo. Wiecie, o co chodzi. Tylko <laughs> gdzie by pójść, żeby ludzie nie przeszkadzali? Dobra, może tutaj nie będą przeszkadzać. Taki spokojny ma ten wstęp jak na wielkoluda, taki, no. Takie tup, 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 kus. Też ma ładny kus. Bardzo ładny. Galop. Nie widzę tutaj nic, żeby się rozciągał i żeby coś się dziwnego działo. Szybszy galop. Ogólnie chyba wszystko mi się podoba w tym koniu, kurczę. Ja cię... Piękny jest, co mogę powiedzieć. Szybszy galop. Tutaj też się nic chyba dziwnego nie dzieje. Ta głowa nie chodzi jak kłoda. No fajny konik, fajny. Bardzo fajny. Szybkie zatrzymanie. Bardzo szybkie. Jeszcze raz. Bardzo szybkie jest to zatrzymanie. Hej, hej, ale przeszkadzasz mi. No. Animacje. Wstój. Mało się rusza, no ale okej. Oj, ojej! Co to jest? Co to jest? SO! Jak jakiś myszoskoczek. Dziękuję. Jak jakiś myszoskoczek po prostu. No kurczę. Myszoskoczek. Dobra, teraz cofamy. Kładzie łóżka, no i nie spogląda się do tyłu. No to możemy zaliczyć. Teraz skok. Żeby skok nie popsuł, no nie? O! To chyba mój będzie FNAF koń. Bo Percheron mi się za bardzo nie podoba. Dobra, teraz kładziemy się.
Jeju. Ładny konik. Powiem tak, ładny konik SSO dobrą robotę zrobiło i nie wiem, czemu mi się teraz koń nie chce położyć. Okej, idziemy zobaczyć na farmę Steve'a grzyby. Okej, jestem już na farmie Steve'a i tak mnie lagnęło w tej podwózce. A to przez to, że błąd sieci mi później wyskoczył i kurczę, no. Dobra. O ja! A ogon się coś zmienia. Ile ma to grzyw, kurczę? I się nie mieści tutaj. <laughs> Taki wielki jest. Tutaj ma króciutki ogon, ale ładne ma te takie. A tutaj ma z brodą i to z brodą mi się nie podoba, ale ma bardzo dużo tych. Tutaj też ma z brodą, tutaj ma bez brody. Kurczę, i SSO zrobiło znowu coś, czego nie lubię. O, a nie, zmienia się ogon. W koreczkach wygląda tak sobie. Myślę, że zmienię. Że zmienię tą grzywę. A pokaż się w tych warkoczach. Czy tutaj z jednym warkoczykiem? Z tą brodą jest ładny. Kurczę, no nie wiem. Nie wiem, jaką wziąć. Ale myślę, że tutaj te wezmę. Te warkoczyki zawsze można zmienić. Okej, ja myślę, że to na tyle w tym odcinku. To była taka krótka aktualizacja. A jeszcze te ogłowia zobaczyć.
I to są te nowe, a te angielskie czy coś, to są te takie chyba bez nachrapnika. Okej, to na tyle w tej aktualizacji. No i teraz się będę żegnać. Do następnego, trzymajcie się. Pa, pa.